Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Na co dzień opiekują się dziećmi, których los ciężko doświadczył, opuszczonymi przez biologicznych rodziców ze smutną, wręcz dramatyczną historią. 23 rodziny zastępcze z naszego regionu podczas wojewódzkich obchodów Dnia Rodziny odebrały z rąk Grzegorza Schreibera, marszałka województwa łódzkiego, symboliczne statuetki aniołów.
Wręczając Państwu dzisiaj te statuetki, traktuję wszystkie rodziny zastępcze w naszym województwie jako osoby, które są takimi aniołami.
Podczas uroczystości rozstrzygnięty został też konkurs plastyczno-literacki Bajkowe Łódzkie dla dzieci z rodzin zastępczych, rodzinnych domów dziecka oraz rodzin wielodzietnych. W Łódzkiem mamy 2699 rodzin zastępczych i 59 rodzinnych domów dziecka. Pod ich skrzydłami schronienie znalazło ponad 4000 dzieci. Wspiera je samorząd województwa łódzkiego, ogłaszając na przykład konkursy na projekty społeczne. To m.in. 2 miliony złotych na dofinansowanie kolonii, zajęć i warsztatów także dla dzieci z rodzin zastępczych. Firma Agromex z województwa łódzkiego uruchomiła pierwsze stałe połączenie kolejowe z portu multimodalnego Karsznice z portami w Rotterdamie i Birmingham. Powstanie portu to efekt starań marszałka Grzegorza Schreibera oraz realizacja obietnicy, jaką złożył z Mateuszem Morawieckim, ówczesnym premierem rządu. To jedno z największych multimodalnych centrów logistycznych w Polsce. Wykorzystuje znakomite położenie u zbiegu autostrady A1 i drogi ekspresowej S8 oraz przy ważnej dla całej Europy linii kolejowej nr 131 biegnącej ze Śląska do portów w Gdańsku i Gdyni. Kosztował prawie 128 milionów 600 tysięcy złotych. Zarząd województwa łódzkiego wsparł budowę terminalu kwotą 51 milionów 700 tysięcy złotych. To dofinansowanie dla spółki PKP Cargo Terminale z Regionalnego Programu Operacyjnego. Marszałek Grzegorz Schreiber wybrał się z wizytą do wyjątkowego domu w Łodzi, by obejrzeć jeden z przykładów dobrze wykorzystanego dofinansowania unijnego. 1 czerwca wprowadzą się tu pierwsi pensjonariusze, osoby starsze z niepełnosprawnością, z Alzheimerem, zmagające się z otępieniem. Podopieczni mogą zamieszkać wraz ze swoimi zwierzętami. Wyjątkowy dom kosztował prawie 19 milionów złotych, z czego prawie 6,5 miliona złotych to dofinansowanie unijne. Ciasto drożdżowe ze śliwką węgierką, sernik na zwarzonym mleku, staropolski jabłecznik z szarej renety, mannowiec z miodem zwany Michałkiem. Takich wypieków można było spróbować we Wroczynach w powiecie kutnowskim. Przygotowano tutaj staropolskie ciasta i słodkości z receptur babć. Zapraszamy 1 czerwca do Smardzewic na rozpoczęcie lata z województwem łódzkim i wspólne świętowanie Dnia Dziecka. Będzie mnóstwo atrakcji i koncerty gwiazd.